To jest nasz Stasiu. Stasiu, y, powiedz Aja.
Tak.
No powiedz Aja.
Aja.
Tata.
Kaka.
Ciocia.
Tata.
Baba.
Papa.
A powiedz, czy kochasz ciocię?
Tata.
Tata kocha ciocię, no dobrze. A będziesz dasz mi buziaczka?
Mm.
Mua. No, no to poczekaj.
Stasiu, daj buzi.
Daj Ali buzi. Raz, dwa. Jak, jak piesek szczeka? Powiedz, jak piesek szczeka. A, tak robi? No, a wstań. Wstań. Powiedz Aja.
Aja.
A Aja jest zacna? Tak? No to dobrze. A powiedz, czy y, kochasz Ale?
Aja. A to ty?
Nie? Dobrze, to tyle w tym odcinku. Pa, pa.
Gdzie nacisnąć?
No ty kółko. Pa, pa. Oskar!